No, teraz taki szorcik czułkiem. Pokażę wam, gdzie w tych samochodach, jak podłożyć lewarek, bo mnóstwo ludzi o tym nie wie po prostu, wam powiem szczerze. I niszczą sobie progi i inne rzeczy. Tu akurat jest Volkswagen. Nie wiem, czy widzicie, to jest najgorsze chyba autko do znalezienia miejsca, gdzie postawić lewarek. On jest tu w tym miejscu. Ten cały wichajster, gdzie można postawić, jest grubszy. Spróbuję wam go pokazać. No może tak jednak. Widzisz, to jest trochę inne. Pokażę wam później też w innych autach, ale na razie w Volkswagenie to najgorsze, jakie może być. Zawsze szukamy przegrubienia jakiegoś czy czegoś innego, to pokażę wam w kolejnych filmach. Volvo znowu się podnosi na takim elemencie blachy. Z przodu. Z tyłu jest taki przepiękny klocek. Takie same klocki ma BMW, jak tutaj ten tył. W BMW jest łatwo, jest tak intuicyjne, że nie da się nie trafić, chociaż przyjechał kiedyś klient z pogiętym progiem, bo nie zauważył tego miejsca do podniesienia lewarka. Z tyłu jest tak samo. Wszystkie Renault mają taką bulwę, taki wypust. No nie widać, ale tutaj też słabo. Takie coś, każda Renaultka tak ma. Fiaty mają tak, taki mają trójkącik i pod tym trójkącikiem jest takie wzmocnienie, to co celujemy. Nissany mają. Gdzie mają Nissany? Nissany mają takie wcięcie, jak widzisz. I takie wcięcie ma większość marek. Podejrzewam, że takie Hyundai i cała reszta jakichś tam Japończyków mają takie właśnie wcięcie. Na pewno Toyoty tak mają, ale większość ma takie właśnie wcięcie, takich właśnie elementów szukamy, żeby ten lewarek podłożyć. I na koniec jeszcze Skoda. To taka przygoda. No Skoda ma tak jak Volkswagen, taki ten duży wypustek, taki, nie wiem jak to nazwać, taki płaskownik, pod który podkładamy. No to miłej.